Monumentalna, metalowa rzeźba Magdaleny Więcek-Wnuk, eksponowana w Elblągu przy ulicy Rycerskiej, 1965. Sięgającą na ponad 5 metrów wysokości konstrukcję wyznaczają trzy pionowo umocowane do podłoża stalowo-szare rury o średnicy kilku centymetrów. Stoją w odległości około 1,5 metra od siebie. Usytuowane są na planie trójkąta równobocznego. W górnej części każdej z rur, na trzech poziomach, artystka umocowała poprzeczne, cienkie pręty o prostym kształcie. Są przyspawane do głównej konstrukcji. Na nich znajdują się liczne, cienkie kawałki pomalowanej na czerwono blachy. Mają one kształt prostokątów o wymiarach 100 cm na 30 cm. Niektóre kawałki są wygięte w łuki, inne kształtem przypominają rulony albo są niemal proste. Zgięcia elementów przebiegają w płaszczyźnie dłuższego albo krótszego przekroju. Na myśl przywodzą ogromne skrawki czerwonego papieru, czasem zrolowanego, czasem finezyjnie pogniecionego. Kawałki blachy znajdują się bardzo blisko siebie. Sposób umocowania wydaje się nieuporządkowany, wręcz przypadkowy. Dynamiczna struktura tworzy wrażenie, jakby lewitujące w powietrzu elementy krążyły wokół szkieletu. Rzeźba powstała w 1965 roku podczas pierwszego Biennale Form Przestrzennych. Autorka po latach wspominała, że dzięki doświadczeniom zgromadzonym podczas tego biennale nauczyła się rozumieć metal, który dawał niezwykłe możliwości włączania problemu ruchu w strukturę rzeźby.